Dobry wieczór, z tej strony Martyna i
Pawcik.
<laughs>
A razem reprezentujemy kanał
Pamar Travel. My już na lotnisku i ruszamy do Albanii, kraju o dwóch niebieskich oczach. To jest nowa część lotniska, ma tylko rok.
Do hotelu w Tiranie dotarliśmy około północy. W tej podróży towarzyszą nam rodzice Pawła. Oni jeszcze nie wiedzą, co ich czeka.
Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam na poranny widoczek. Zanim jeszcze rozpoczniemy zwiedzanie tego kraju, prognozy pogody były tak średnio, bym powiedział. Uj! Uważajcie na barierki albańskie, to już robi wrażenie na samym początku. No ale zapowiada się nieźle. No to już teraz to zaczynamy ten odcinek. Chodźcie z nami.
My już się wymeldowaliśmy, idziemy właśnie odebrać samochodzik. W Albanii spędzimy pięć dni, a na dzisiaj zaplanowaliśmy piękne widoki. My jesteśmy w drodze do pierwszej atrakcji, jezioro Bovilla. Z Tirany jest jakieś dwadzieścia osiem kilometrów, jedzie się pięćdziesiąt minut, chociaż nam się wydaje, że znacznie dłużej. Tak wygląda droga tuż po wyjechaniu ze stolicy.
Też tak powoli.
Też chyba wynajęty samochód.
Pawcik, jak się prowadziło?
No tak o.
<laughs> O tak o. No ale udało się. Zaparkowaliśmy na takim oto parkingu. Tak, na nawigacja pokazuje, że tu jest parking i będziemy się wspinać o tam. Tutaj słychać, jak idą. O, to będziemy my za chwilę. No to się wspinamy. Musimy iść tędy. Tu są też jakieś osobniki. Później tam. Na schody i na punkt widokowy. Okej, damy radę. Bo czemuż by nie? Pawcik już tam jest. Zaraz wam go pokażę. O, macha. Tutaj jest. No zdecydowanie ma bliżej. Nawet nie wiem, czy dobrze idę, bo troszkę mi się zabłądziło. Tu nie ma drogi. No ale spróbujmy. Skróty czasami wychodzą na dobre.
Nasz samochodzik. Nasz samochodzik i tatuś czeka. On nie miał takiego pomysłu, <laughs> żeby się wdrapywać.
Tam gdzieś lala różowa. Ja do przodu zasapany. Fajnie. Ale kolor. Nie wiem, czy film odda ten kolor, ale cudo.
Przed nami ostatni etap. Schody. I już będziemy. No i weszła. Brawo. <laughs> Brawo dla mamusi. Jezioro Bovilla. Papcik próbuje wejść. Kibicuje mu mamusia, która cały czas powtarza, nie idź tam. <laughs> Nie może na to patrzeć. Na synka swojego.
Bardzo fajny spacerek, bardzo fajne widoki. Nie wiem, czy wcześniej wspominaliśmy, a to jest sztuczny, sztuczne jezioro, zbiornik retencyjny. Też y, aktualnie widać, że jest bardziej sucho. Nie wiem, czy widać na filmie, gdzie wcześniej była woda, że dochodziła do samych drzewek, więc ta woda piękna, lazurowa się ciągnęła i ciągnęła. No, pierwszy poranek w Albanii. Zacnie! Przepraszam, <laughs> można przeprosić?
Przymusowy postój.
No, ta jedna, nie wiadomo.
Najmocniej Państwa przepraszamy, możemy przejechać? A tu pan pasterz prowadzi swoje owieczki. Dzwoneczki słychać, jak dzwonią.
Po czterech godzinach drogi serpentynami przez góry dojechaliśmy do miejscowości Borsh. Tutaj sobie wybraliśmy restaurację, nazywa się Ujewara. Zaraz Wam pokażemy, dlaczego akurat tutaj.
Restauracja Ujewara słynie z tego, że jest zlokalizowana pośród wodospadów.
To może dlatego tu jest drogo. A co ty jesz?
Zupę rybną.
A dobra?
Przepyszna.
No to dobrze. I druga część kolacji po zupie rybnej. I będzie to. Tam gdzieś była i zjadała kawałek trawnika. Koza.
Tak, słoneczko zachodzi. Morze Jońskie.
Ładnie, no. Tam jest Grecja.
A tam Grecja. Korfu dokładnie. A to nasz pokój na następne trzy dni. Jesteśmy w Sarandzie. Przepięknie. Teraz nie za bardzo będzie widać widok, ale widać stąd morze. Hello. Hello. Mamusia i tatuś. No, jest super. My kończymy na dziś. Do zobaczenia jutro rano.